Pomyślałam sobie, że założę nawet bloga o odnawianiu mebli właśnie po to, żeby, żeby zachęcić innych do tego, żeby nie wyrzucali swoich staroci, żeby nadawali im nowe życie, bo to jest nieoceniona wartość. Współczesne meble są zupełnie innej jakości e, niż te meble stare, gorszej, <laughs> po prostu gorszej. E, zobacz, na przykład w takiej szafie plecy są zrobione e, z desek, z prawdziwego, naturalnego surowca. Dzisiaj się czegoś takiego nie robi. Dzisiaj zwykle używa się do tego płyty wiórowej. No, to jest mój podstawowy sprzęt, bez którego nie wyobrażam sobie życia w pracowni. Pamiętam swój ostatni odzysk, to była wyprawa w dniu wystawki dużych gabarytów. I wtedy udało mi się znaleźć niesamowity skarb w postaci takiego pięknego, starego, drewnianego łóżka. Po prostu bajka dla księżniczki. Pierwsze moje takie doświadczenia to były sprzed dwudziestu lat, kiedy się wprowadziliśmy właśnie tutaj do domu, starego domu po dziadkach. I tutaj było po prostu bardzo dużo starych mebli, które, no, które były cudowne. One mnie tak urzekły, że ja je postanowiłam wykorzystać dla naszych potrzeb i tak się, nie mając żadnego doświadczenia, zabrałam się za jakieś tam próby odnawiania i przerabiania tych mebli. Nie wyrzucać, nie marnować, nie kupować bez sensu nowych. Stare, kiedy tylko się temu poświęci trochę uwagi, potrafi być naprawdę, naprawdę piękne.
Patrząc tak z, z obserwacji i z tego, jakie mam mm, koleżanki w tej dziedzinie, to są zdecydowanie w większości kobiety. To jest praca, która jest poniekąd trudna i nie, ja na przykład osobiście nie wszystko potrafię zrobić sama, dlatego bardzo często pomaga mi mąż w takich pracach, które mm, są dla mnie za trudne. Ale myślę, że kobiety mają zdecydowanie więcej cierpliwości. Ramy okienne to jest w ogóle mój konik. Uwielbiam wykorzystywać stare ramy, zbieram je, bo z tego powstają naprawdę super fajne projekty. Półki, świeczniki, lustra. To jest kredens po dziadkach. Nie wiem, które wcielenie aktualnie jest tego kredensu, ale któreś już tam z kolei. Maluję go co jakiś czas wedle nowego pomysłu. Teraz jest składzikiem na różne bibeloty i gadżety, które w większości sama sobie zrobiłam. Na zajęciach ceramicznych lepię sobie garnki i lepię sobie też kulki do mebli. Takie gałeczki można zrobić sobie samemu. Przez długi czas była to dla mnie taka zabawa i odskocznia od codzienności, ale teraz założyłam taką małą pracownię i zaczynam realizować zlecenia dla klientów. Niewykonalne nie istnieje. <laughs> Jeszcze takie mi się nie zdarzyło. Najtrudniejsze. Hmm. Kiedyś miałam taką przygodę z szafą, która wcale nie wydawała się trudna, ale ewidentnie y, dała mi mocno popalić, łącznie z tym, że na samym końcu, w momencie, kiedy koleżanka tą szafę odbierała, to szuflada nawet spadła mi na nogę i nabiła wielkiego siniaka. No, oprócz mebli właśnie mm, próbuję swoich sił w różnych innych zakresach. Na przykład e, ostatnio miałam okazję pomalować e, figurę Maryi.
Zwykle staram się używać farb ekologicznych, które są przyjazne i nie, nie śmierdzące, ale czasami zdarza się, że używam mm, preparatów, które na przykład amoniaku, które, preparatów takich śmierdzących, więc czasem mi się zdarza, że muszę założyć taką maseczkę. To jest nasza głupota, że my wyrzucamy stare meble. Współczesne meble pod względem trwałości i jakości materiałów nie zbliżają się w żaden sposób do tych starych.